Siemano, ja jestem Mateusz, witam was, no i zapraszam na dzisiejszy film. Zielu wrócił na boisko i pokonał AC Milan. Dwa swojaki i trzech Polaków na jednym boisku we Włoszech. Hat-trick Arkadiusza Milika. Dokładnie tak, Milik zdobył 3 gole. Legia znów na deskach, kończy rok w strefie spadkowej, a Lech wygrał po bramce w 99 minucie. Liverpool kończył mecz w 10 i stracił punkty z Tottenhamem. Manchester City demoluje, a Thomas Tuchel zrzuca niepowodzenie swoich piłkarzy na władze ligi. Eden Hazard zagrał pełne 90 minut po raz pierwszy od 2019 roku. Luis Suarez nawyzywał Diego Simeone i może mieć problemy. Czy Robert Lewandowski zakończy karierę w Bayernie Monachium? Dyrektor zabrał głos. A na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Wczoraj 3 bramki zdobył Arkadiusz Milik. Taka sytuacja co prawda często się nie zdarza, ale miejmy nadzieję, że tak samo skuteczny będzie dla reprezentacji. Jeżeli interesujecie się piłką nożną, to gorąco zachęcam, abyście zostali widzami naszego kanału. Na pewno nie pożałujecie. A teraz zapraszam do oglądania. Piotr Zieliński powrócił na boisko i został bohaterem Napoli. Polak w meczu z Empoli złapał się za klatkę piersiową już po 20 minutach i od razu trafił do szpitala. Nie było pewne, czy zagra z AC Milanem, ale wyszedł od pierwszej minuty z opaską kapitana i do tego po 5 minutach zaliczył asystę. Zielu idealnie dośrodkował na głowę Elmasa, który zdobył pierwszą i ostatnią bramkę w tym meczu. Tym razem Zlatan Ibrahimowicz nie był w stanie odmienić losów tego spotkania. Oznacza to, że AC Milan spada na trzecią pozycję, a Napoli wskakuje na drugą. Liderem tabeli dalej jest Inter z dorobkiem 43 punktów. Warto powiedzieć też o polskim pojedynku w meczu Spezii z Empoli. W tym meczu zagrało trzech Polaków, każdy od pierwszej minuty. Dla gości Szymon Żurkowski, a dla gospodarzy Arkadiusz Reca oraz Jakub Kiwior. Szczególnie na wyróżnienie zasługuje Żurkowski, który w pierwszej jak i drugiej części meczu był bardzo aktywny pod bramką rywali. Cała trójka zagrała także do samego końca meczu. I co jeszcze interesujące, to oba trafienia w tym spotkaniu były dziełem skierowania piłki do własnej bramki. Dwa swojaki w jednym meczu często się nie zdarzają. Arkadiusz Milik zdobył hat-tricka, to co prawda niecodzienne zdarzenie, ale tym razem jak najbardziej prawdziwe. Wczoraj Olympique Marsylia mierzyła się w krajowym pucharze z klubem z czwartej ligi pod nazwą Canet Cheville. Polak trafił w minucie 41 z rzutu karnego oraz w drugiej części meczu, dokładnie w 90 oraz 57 minucie. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 4-1 i co najlepsze, to goście niespodziewanie w tym meczu jako pierwsi objęli prowadzenie. A Legia Warszawa znów przegrała. Tym razem na własnym stadionie 3-0 pokonał ich Radomiak Radom. Przykra sytuacja, ale to rywale na boisku byli po prostu lepsi. W kuriozalnych okolicznościach padła pierwsza bramka w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Borus wybijał piłkę, ale w tym zamieszaniu trafił Wieteskę, po czym futbolówka przekroczyła linię bramkową. Naprawdę dziwna sytuacja, takie coś często się nie zdarza. Po zmianie stron padły kolejne dwie bramki, które już ostatecznie zakończyły rywalizację w tym meczu. Taki wynik tego spotkania oznacza, że Legia zimową przerwę spędzi w strefie spadkowej. Kolejny mecz z Zagłębiem Lubin zagrają dopiero 5 lutego. Wydaje mi się, że taka przerwa zdecydowanie powinna im pomóc. A Lech Poznań wygrał z Górnikiem Zabrze dzięki bramce zdobytej w 9 minucie doliczonego czasu gry. Ta bramka sprawiła, że Lech z 4-punktową przewagą nad Pogonią Szczecin kończy ten rok w roli lidera tabeli.
Tottenham okazał się być szóstą drużyną w tym sezonie, która postawiła się Liverpoolowi i odebrała im punkty. Wczoraj remisem po 2 zakończyła się rywalizacja tych klubów. Tak pewnie grającego Tottenhamu dawno nie widziałem. Ich pozytywna postawa przyniosła trafienie Harry'ego Kane'a w minucie 13. Jednak Liverpool potem wyrównał i wyszedł nawet na prowadzenie, a taki wynik utrzymał się do 73 minuty. Wtedy dokładnie było 2-1, ale chwilę później fatalny w skutkach błąd popełnił Alisson. Wyszedł niepotrzebnie z bramki, nie udało mu się wybić piłki, a w konsekwencji Son kopnął piłkę do pustej bramki. Bolesny upadek zaliczył także Andrew Robertson. Najpierw zdobył gola, a po niecałych 10 minutach opuszczał boisko z powodu zobaczenia czerwonego kartonika. Arbiter nie miał wątpliwości i wyrzucił go z boiska za ten faul. Czy słusznie, czy nie? Napiszcie w komentarzu. Nie możemy jednak także zapomnieć o sytuacji z minuty 20, kiedy to Harry Kane właśnie faulował Robertsona. Faul naprawdę brutalny i dziwi, że napastnik nie opuścił boiska. Przecież gdyby gracz Liverpoolu nie podskoczył, to zakończyłby ten mecz na noszach ze złamaną nogą. Z tego wynika, że pomimo istnienia systemu VAR, to takie dziwne i niezrozumiałe decyzje sędziów dalej mają miejsce, czym niszczą futbol. Powodów do narzekań nie mają za to kibice obywateli, gdyż ich ulubieńcy wczoraj rozjechali Newcastle i to aż 4-0. Ta wygrana sprawiła, że w tym momencie są samodzielnym liderem tabeli, z przewagą 3 punktów nad piłkarzami Jurgena Kloppa. Problemy po raz kolejny mają za to piłkarze Chelsea. Na 5 ostatnich meczów wygrali zaledwie 2, a wczoraj zaliczyli bezbramkowy remis Wolverhampton. Wściekły na władze ligi jest Thomas Tuchel, który już kilka dni temu apelował o przełożenie tego spotkania. Jednak pozytywna odpowiedź nigdy nie nadeszła. Tak wczoraj wyraził swoje niezadowolenie. Zgłosiliśmy chęć przełożenia spotkania, aby opanować sytuację. Ta propozycja została odrzucona. Bardzo trudno to zrozumieć. Martwimy się o zdrowie piłkarzy. Jesteśmy tym rozczarowani i wkurzeni. Sprawdziłem, jak w The Blues wygląda sytuacja i na moment, kiedy to nagrywam, jest 7 potwierdzonych przypadków, a w innych drużynach jest ich nawet około 20. Podobnie jak londyńska Chelsea, bezbramkowy remis zaliczył Real Madryt. Po 0 zremisowali z Cadiz, który w tym momencie znajduje się w strefie spadkowej. Piłkarze Carlo Ancelottiego dominowali, no ale co z tego, skoro to nie przełożyło się na zdobycze bramkowe. W ogóle to cały mecz, pełne 90 minut, rozegrał Eden Hazard. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce podczas Euro 2020 i rywalizacji Belgów z Finami. Aczkolwiek jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko Real Madryt, to cały poprzedni mecz Eden Hazard rozegrał 23 listopada 2019 roku. Do tej pory w oficjalnych meczach Realu Madryt zdobył zaledwie 5 goli. Wczoraj mówiłem o meczu Sevilli z Atletico Madryt, który zakończył się wygraną gospodarzy. Problem po tym meczu będzie miał jednak Luis Suarez, który co prawda zagrał od początku, ale w 57 minucie Diego Simeone zdjął go z boiska. To nie spodobało się Suarezowi, a że na stadionie jest pełno mikrofonów i kamer, to one wychwyciły, co Urugwajczyk mówił po zejściu z boiska. Dupek zasady, zawsze to samo. Te słowa oczywiście były kierowane do Diego Simeone, czyli trenera Atletico Madryt. Na pewno nie przystoi, aby taki gracz tak się zachowywał. Potem jeszcze siedział na ławce rezerwowych i wyglądał na wyraźnie niezadowolonego, czy nawet obrażonego. Aczkolwiek może mieć w tym trochę racji, gdyż ostatni pełny mecz w barwach Atletico rozegrał dopiero 24 października.
A dzisiejsza plotka transferowa dotyczy już byłego piłkarza Interu. Christian Eriksen oficjalnie pożegnał się z klubem z Mediolanu i obecnie przebywa w Danii, gdzie trenuje przed rozpoczęciem nowego sezonu. Duńskie media potwierdzają zainteresowanie aż 4 klubów. Jednym z nich jest na przykład Ajax Amsterdam oraz jego drugi klub w karierze, czyli Odense Boldklub. Podobno Eriksen przykuwa także uwagę innych duńskich klubów. Robert Lewandowski zakończy karierę w Bayernie Monachium? Tego pewni być nie możemy. Na lewego poluje wiele innych topowych europejskich klubów, ale słowa Herberta Hainera, czyli dyrektora Bayernu Monachium, dają poważnie do myślenia. Robert wie, że ja i wszyscy ludzie z zarządu darzymy go wielkim szacunkiem i mówiłem mu to wystarczająco często. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że go mamy, ponieważ jest on absolutną gwarancją bramek, najlepszym napastnikiem na świecie. Byłbym szczęśliwy, gdyby zakończył u nas karierę. A czy wy chcielibyście, aby Robert Lewandowski zakończył karierę w Bayernie Monachium? Napiszcie w komentarzu. Wzrost zakażeń na wyspach spowodował odwołanie ponad połowy spotkań zaplanowanych w ramach 18. kolejki Premier League. To spore utrudnienie dla władz ligi, gdyż nie widać na horyzoncie poprawy tej sytuacji, a do tego zbliża się okres świąteczny, który od lat jest bardzo, ale to bardzo aktywny. Na początku grudnia pojawił się pomysł, aby zawiesić rozgrywki od połowy miesiąca aż do 7 stycznia, ale to nie przeszło. Powodem był napięty terminarz do granic możliwości i do tego mundial w Katarze, który praktycznie blokuje dokonanie jakichkolwiek przesunięć terminów. Już dzisiaj rano ma dojść do bardzo pilnego spotkania władz ligi z władzami drużyn. Ma tam zapaść decyzja o całkowitym odwołaniu 20. kolejki Premier League zaplanowanej w dniach 28-30 grudnia. A na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka, ale dzisiaj bardzo ubogo, bo mamy tylko dwa interesujące pojedynki. W La Lidze to Levante zagra z Walencją, a w Championship Fulham podejmie Sheffield United. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam także na mojego Instagrama oraz na Twittera, linki macie oczywiście tam na dole w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!